Kontynuujemy lekturę ksiąg mądrościowych. Dzisiaj Księga Hioba, rozdział 3. Widzimy Hioba, który wcześniej był człowiekiem bardzo zamożnym, pięknie mu się powodziło, wszystko było dobrze, miał rodzinę i teraz jest ta cała fala nieszczęść, która przychodzi na niego. Najpierw traci majątek, potem dzieci jego giną, a teraz na niego samego spadają wszystkie choroby. I właśnie Hiob w tej sytuacji jest przygnieciony cierpieniem. Myślę, że każdy z nas ma to doświadczenie. Nawet właśnie życie, ja tak sam patrzę po sobie, że może być cały piękny miesiąc, a jak przychodzi ta choroba, nie wiem, nawet jakaś krótka, ból głowy, ból zęba albo jakieś problemy zdrowotne, to człowiek się czuje taki zmiażdżony i właściwie ma wrażenie, że to tak od dawna była. Cały miesiąc, całe tygodnie mogły być piękne, jak przychodzi ten moment choroby, to jest po prostu gorzki, jakby zatruwa całe nasze życie. I właśnie w tej sytuacji znajduje się Hiob, tego przytłoczenia cierpieniem. I w tej księdze właśnie przychodzi to pytanie o źródło cierpienia. Czy skąd jest cierpienie? Bo Hiob mówi, ja jestem niewinny, żyłem uczciwie. Jeżeli cierpienie jest karą za grzech, to mnie ono spotyka niewinnie, bo ja sobie na nie nie zasłużyłem. Tak mówi Hiob. I teraz w Starym Testamencie szuka się odpowiedzi na to pytanie, co jest źródłem cierpienia i dlaczego cierpią sprawiedliwi. I na końcu tej księgi my widzimy, jak się księga kończy. Pan Bóg ostatecznie uzdrawia Hioba, Hiob ma nowe, przepiękne dzieci i znowu jest bardzo bogaty. Czyli można powiedzieć, wszystko się znowu pięknie kończy, prawda? Tu cała historia się kończy pomyślnie. Ale właśnie my widzimy, że ta księga ostatecznie w Starym Testamencie nie daje odpowiedzi na pytanie, dlaczego cierpią sprawiedliwi. Bo dlaczego cierpią grzesznicy, to Pan Bóg daje odpowiedzi, że grzech niesie ze sobą cierpienie. Dlatego Pan Bóg przychodzi do nas i daje nam 10 przykazań i mówi: nie grzesz, ponieważ grzech naprawdę jest rzeczą złą dla ciebie i jako konsekwencję przynosi cierpienie i śmierć. Ale jest pytanie o cierpienie sprawiedliwych. I w Starym Testamencie nie znajdujemy tak naprawdę odpowiedzi na to pytanie. Pozostaje jeden wielki znak zapytania. Ale przychodzi nasz Pan Jezus Chrystus Na którego chcemy spoglądać, któremu chcemy się przyglądać. I właśnie On, choć nie do końca przynosi odpowiedź na to pytanie, ale właśnie to jest sprawiedliwy, który cierpi niewinnie. I my właśnie chcemy widzieć, że w tym cierpieniu przychodzi zbawienie dla świata. I teraz oczywiście nie jest prosto o tym mówić, ale Pan Bóg nam pokazuje właśnie, że cierpienie, jeżeli jest przeżywane z Bogiem, może być cierpieniem zbawczym. Że to cierpienie możemy ofiarować. Ono nadal pozostaje tajemnicą. Nadal pozostaje bolesne, ale Jezus właśnie ten jedyny sprawiedliwy, bo nikt z nas o sobie nie może powiedzieć, że jesteśmy sprawiedliwi. Ja jestem grzesznikiem, wszyscy tutaj jesteśmy ludźmi grzesznymi, ludźmi słabymi. Ale właśnie to jest sprawiedliwy, który przyjmuje cierpienie. I Jezus, przyjmując to cierpienie, właśnie zgadzając się na nie i ofiarując je Ojcu, przynosi zbawienie całemu światu. W życiu spotykają nas różne cierpienia. Czasami są cierpienia naprawdę potężne, jak o tym wspomina dzisiaj Hiob, ale czasami są też takie mniejsze. I prośmy Pana Boga, aby, nie mamy właśnie odpowiedzi, ale aby dawał nam ducha, abyśmy też mogli jednoczyć się, kiedy przychodzi cierpienie, mogli jednoczyć się właśnie z Chrystusem, z tym niewinnym i ofiarować, prosić też Pana Boga, aby to cierpienie mogło być spożytkowane za zbawienie świata. Święty Ojciec Pio, człowiek, który też dużo wycierpiał się w życiu, właśnie mówił, że wiele cierpienia na ziemi się marnuje, bo cierpienie nie jest zbawcze samo w sobie. Cierpienie staje się zbawcze, kiedy potrafimy ofiarować je, potrafimy złączyć się z Jezusem Chrystusem. Nie chodzi o to, abyśmy teraz stali się wielkimi cierpiętnikami, ale chodzi o to, że kiedy przychodzą te momenty, aby Pan Bóg dawał nam wiarę, zaufanie i byśmy mogli te momenty, nasze życie, jeżeli przychodzi cierpienie, właśnie ofiarować Bogu i łączyć się z Jezusem Chrystusem. A wtedy również przychodzi zbawienie. I myślę, ważne jest, aby pamiętać właśnie, że nigdy nie jesteśmy w cierpieniu sami. Że Bóg zawsze naprawdę jest z nami. Ten, który właśnie jako pierwszy przyjął cierpienie. Więc tej ufnej wiary, głębokiego zawierzenia dobremu Bogu życzę Wam i sobie. Amen.